Halo, halo! Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Jestem Mateusz, to jest Heroes 5 na 3-0. Moim przeciwnikiem jest Termos, a my gramy parę Demon versus Nekromanta. Dobra, kompocik nalany. Co byśmy tutaj chcieli? No to potencjalnie chcemy zostawić. W sumie wyrzućmy mu coś jego. Arantirek, Wladimir jest gówniakiem takim, którego byśmy nie chcieli. Inicjatywa to też nie jest przyjemna rzecz. To też nie jest. Chyba wyrzućmy mu to. Zobaczymy, co on wyrzuci nam. Zapewne to będzie lewa ścieżka, żeby wyrzucić nam Marbasa. To my wtedy sobie wyrzucimy coś z tego. Tak na dobrą sprawę. Inicjatywa sztos. Mistrz ognia z kuleczką. Również sztos. Ten grok akurat najsłabszy. Cerbery na plus, Nygus na plus, Nebiros na plus. Ale nie jest to jakaś najmocniejsza topka świata i zobaczymy, czy dostaniemy Agraela. Biarę. Biara jest spoko, 2 ataku na start. Mamy Arantira, na którego możemy naszczać, więc gitara się ma. 2-0-1-2. Mistrz ognia, taczka, logistyka. Ty no, build gotowy, kurde. To tak, no... A co mamy w zameczku? Co mamy w zameczku? Zacznijmy od zameczku. Może jest tu, o, boska siła. Wskrzes umarłych. Ty, no, mamy destro takie mocne, no bo mroku to wiadomo, że... Znaczy jest wampiryzm. I ten wampiryzm troszeczkę mam takie, że ta magia mroku nie jest głupia, ale kurde, mamy głęboki lód. Mamy grada. Jest ścianka, jest kulka, bo ona bazowo zaczyna z kulką, prawda? Dokładnie. Tylko gramy na nekromantę, który mógłby to sobie mocno skontestować, no ale dobra. Okej. Ty, jest wampiryzm tutaj na tej ścieżce. Patrzcie, jakie to jest dobre. No ciekawostka. Błyskawic tam nie ma, tu są czapki. A, lwia korona, witalność, atak, siła czarów, buty do gradu.
A, i z logistyki też są buty do gradów. No to się tak, to tak szczerze mówiąc... Mamy jeden. No ale kurde, pójście pod... Nie wiem, w destro chyba bym nie szedł. Ale... Dobra. Jebać te bonusy, weźmy sobie tak, Demon Lorda. Jak mamy taczkę, to ja bym tą taczkę wykorzystał, bo ona jest fajna, z pierwszą pomocą zwłaszcza. Wykorzystałbym tą ekspercką bramę, na pewno bym wykorzystał to, bo mi się wydaje, że to by mogło oddać. To byśmy potrzebowali, to już jest 21 punktów, no właśnie. Chyba że zrezygnować z tego. O. No pochłonięcie by się przydało, szybka brama też, co nie? No i tak bez defa. To też słabo. Będzie nas bił mocno. No my go będziemy też bić mocno w sumie. No ale chyba spróbujmy coś takiego. Nie wiem, czy to jest najmocniejsze. Chociaż kurde, szczerze mówiąc, ta taczka na... Czy ja chcę grać tę taczkę? Aha, w ogóle... Nie, no widzieliście, dobra. Jakbyśmy osrali tą taczkę. Osrali to. Osrali to. Wzięli sobie tak. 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 Osrali sobie... Tak, czekaj. Znamko wyrzuć. Piekielny ogień wyrzuć. Szturm teleportów poproszę. To wyrzuć. I... Odporność na magię. I jakaś taka może właśnie lepsza ochrona. O, 20 punktów. Czy to ma sens, co ja tutaj tworzę? Nie mam pojęcia. Ale niekoniecznie chciałbym iść w destro, nie? Tak szczerze mówiąc.
No takie mam odczucie, że to się źle skończy. No dobra, no zacznijmy z tym mistrzem lodu. Zimna stal. Dowodzenie dało. To jak kurczę daje dowodzenie, to nawet to jest lepsze niż ta taktyczka, nie? I... Aha, tylko że... Aha, że boskiego nie będziemy mieć. Ale dobra. Weźmy dowodzenie. Weźmy znajdowanie drogi najpierw. Weźmy werbunek. Lepszy atak. Ekspercki atak to też nie. Lepsza logistyka. Aha, kurwa, na chuj mi ta lepsza logistyka. Chyba że, właśnie, chyba że osram sobie na przykład właśnie defa i szczęście i pójdę w ten szturm teleportów. Ale namieszałem. Ja pierdzielę. Dobra, weź pochłonięcie ciał, bo tego potrzebujemy. Granie bez defa? Nie skończy się dobrze. Lepsze dowodzenie. Weźmy. Lepsza magia zniszczenia. Weźmy. Daj mi mistrza ognia. Nie chcę odźwiernego. Dziękuję. Nie mamy aury szybkości. To jest minus. Co tu wyszło? To wyszło, to wyszło, to wyszło. Nie mamy... Aha. Takie buty. Nie mamy lepszego dowodzenia. Trzeba by z tego zejść. A czy my mamy co oddać za level? Ja wiem, że jest 1,5 minuty, ale spokojnie. Ja bym chciał iść w artefakty. Tak szczerze mówiąc. A czemu ja kurwa... Dobra, jestem głupi i upośledzony, ale dobra, nieważne. Jaki rozwój w ogóle dało? 12 ataku. Dobra, cofnij mi proszę to. Zajebiście.
Kurwa! Dobra, cofnij mi to. Jeszcze lepiej. Dobra, daj taktykę chociaż. Nie szkodzi. <sighs> 2 ataku, 4 ataku. Troszkę peżeta. W sumie mamy 2 levele. Mhm. No. To taka pierwsza gra dzisiaj, którą sobie gram. Więc chodźmy takiego Glass Cannona. Nie podoba mi się co tu... W sensie... Kurczę. Chciałbym pójść w to destro, nie? Naprawdę chciałem, tylko że... Problem jest tu taki, że kurde gram Biarą, nie? Która jest specjalistą od kulki i szansa na to, że przeciwnik pomyśli, okej, on może pójść w to destro i weźmie sobie dwa talenty, które będą dawały 50% na... Kurwa, kijek. Kijek i budki. A my nie mamy mieczyka, prawda? Nie mamy. No weź. <sighs> Dobra, no dwa levele tu jeszcze mamy do dostania. Dobra. Mamy kolejne buty. Sobie posprzedajmy i... Dobra, eksperckie dowodzenie jest akurat szkoda. Szkoda, że dostaliśmy wiedzę. Jest aura szybkości. Jak najbardziej. I atak. 24 ataku. <clears throat> Mhm. No to są plusy. Dobra, bierzemy sobie... No tego. Skoczka. Tego. Nie mamy piekielnego ognia. Natomiast czy on może uwieść jakąś jednostkę? Chyba nie. Chyba ciebie. Weźmiemy ciebie. I weźmiemy ciebie. 4-7.
Czym ty się znowu, kocie, bawisz? No to będzie 6-6. Ale ty jesteś szybszy dużo. Ja wiem, że ty nie bijesz w tył, ale... 27, 29 ataku. O, to może jednak tego weźmy. No dobra, no. Trochę mi się to nie podoba. To jest bardzo glass cannon tego. Jeśli on ma jakąkolwiek siłę wskrzeszenia plus damage, to jestem martwy. Wiara poziomu 18, 24 ataku, 3 obrony, 4 siły czarów, 10 wiedzy, 5 morala. Takie oto artefakcisze. Basic brama z pochłonięciem ciał. Lepsza magia zniszczenia, eksperckie ataczki, eksperckie dowodzenie, lepsza logistyka. Mistrz lodu, mistrz ognia, żeby obniżać mu kulką rzeczy. Szturm teleportów, bardzo cenna rzecz. Aura wpierdolka, jest dyplomacja, jest werbunek, jest zimna stal i jest szał bitewny i jest taktyka, więc generalnie wszystkim możemy wejść na starcie, więc fajnie. A tu strach patrzeć. Okej. Łucznictwo jest grane. To jest nieprzyjemna rzecz. No ale dobrze, zobaczymy. 24 siły czarów, okej. 7 ataku, 11, no wiemy jak jest, dobra. 6, ty masz w sumie jak 7, czyli ty nie wchodzisz. Kontry będą boleć. Tobą chcę tutaj, bo chociaż w sumie... No dobra. O kurwa, jaki damage. Czy on nie ma obrony? Ma lepszą obronę. No czekaj, no ty sobie tutaj wleziesz. Ty sobie nawet tutaj wleziesz. Szczerze mówiąc, to ja bym chyba bym wleciał tak. Bo ten zombiak, on później dużo zrobi. Czekaj, ty sobie będziesz mógł wlecieć w razie czego tam. Ty 4-7, właśnie, wjazd w taką tego. W taką bestię. Spróbuj go zbaszować. Oczywiście bez basza, nie? 7, ja pierd... Też basz tu nie wszedł, to jest słaba opcja. No ale zobaczymy, może na tempo wygramy. Może. Naucznictwo, nie ma szałku. 31 i tak to boli jak chuj, nie? On tu ma jeszcze jakąś magię, nie? No właśnie. Okej, dobra, jest plus, że jest tu pudło. Czy możesz strzelić? Nie możesz chyba, nie? No, dokładnie. Ty byś wszedł w ducha. Ty byś sobie wskoczył chyba w Banshee. No, pizgnij mu. Mhm. Dobrze. Cyk, cyk i tu pójdzie. To ja bym chyba wolał dać ci waita. Co to są rozkłady? Jak magia przywołania, to mogę nie wydolić. Tak szczerze mówiąc.
Okej. Teraz pytanie. Patrz, kurwa, nie za... Ja pierdzielę, nie? Albo tu ich pizgnąć. Znaczy w sumie to nawet możemy tak. Czy ja zabijam go? Zabijam go. Ale tutaj w trzy jednostki walę. I wchodzi czartuch. A czy ty wchodzisz w ogóle? Nie wchodzisz. Wchodzi czartuch w niego i go zabija. Tego musimy jeszcze z czymś zabić. Dobra, dawaj. Spróbuj go zabić. Naprawdę tylko tyle? Mhm. Czekaj, ja tak żebyś mi pokazał, ile zabijesz w samego niego. Czort wie. 4, 7. 10, 17. No chyba bym był za tym. Pierzgnij go, dokładnie. To mi akurat nie robi. 21. On mi zabije z 50. Kurwa, jak ja nienawidzę tego, że nie mogę grać tymi herosami. Okej. 4 do 9. 5 do 9. Ja pierdolę. Ty no, warto. <laughs> Kurwa. Bestia MVP, nie?
Przecież jest taki, że on nie może strzelić, nie? Ja mam... Aha, ja mam taktykę. Dobra. Jeden. W kontrze pudło, wiadomo. Kurwa, jak ja tego nienawidzę. Dobra. Ile podniesiesz? 16 czartów. Ale biarka jest po drodze. Weź go podnieś. To jest dodatkowa unita i to jest dosyć mocna unita. Okej, to nas boli akurat. Bestię mi zabijesz. Jak ci pizgnie mi w bestię, to ją zabiję, nie? Okej. A gdzie ma jeźdźca? Czemu to jest czarny smok? Przecież on powinien mieć... Nie powinien mieć? To jest generalnie zajebista jednostka, która ma... <laughs> W ogóle patrzcie, jakie ona ma staty, nie? Ale ona ma coś takiego. Jest szansa, że przeciwnik atakujący to stworzenie wpadnie w panikę i będzie próbował uciec jak najdalej, nie? Niesamowite. W rogatą bestię uderzyłeś? Tak. Dobra, i teraz pytanko. Musimy się zastanowić, bo albo walimy tu kulę, albo... Znaczy tu kulę, albo tu ściankę. Te dwa cele. Tylko czy jest sens w niego walić ścianką? Poczekaj pan. Ty powinieneś jego zabić i wtedy on będzie mieć dostęp do niego. Możemy też użyć szturmu teleportów. A możemy też chrupnąć ciała. Za pół GB. I za pół GB my wtedy wskoczymy tutaj. No bo kula w tym momencie tutaj nam też nic nie zmienia za bardzo. A pochłonięcie tego smoka nam troszeczkę zmieni. Chyba że właśnie zrobimy sobie szturm teleportu.
Chyba wolę kulę. Tylko wampira. Czym zabić wampira? Dobra, wiesz co? Zrób mi tak. Pochłoń mi to. Dobrze, ona wpadła sobie tutaj. Ty tak czy tak wykurwiasz mu taką solidną bułę, że jest gitara. Dawaj. Bardzo dobrze. 7, 12. Dobra, pizgaj w niego. Bardzo dobrze. Nie no, chyba chłop nie ma życia, nie? Nie wydoli na tempo. Tutaj jest pudło. Z tego co pamiętam. Więc wejdźmy sobie tak. 21. Okej. Dobij gościa. Szturmik. Na kogo szturmik? Ty się ruszysz zaraz. Ciebie można by przyspieszyć. Tak, zabij go. Dziabnij go. No właśnie, zeszło mu pudło, więc fajnie. Ale fajne te czartuchy, kurwa, design czarta mi się tak podoba. No jest już pograne, tak na dobrą sprawę. Ty zabijasz tego, ty zabijasz tego. A ciebie ktoś musi dobić. Aha, bo duszek się teraz rusza. No, duszek jest w stanie przeżyć jeszcze troszkę. Ale nie na tyle dużo. Balistę źle, że wziąłem. Teraz jest cel. Więc 24 many, nie? Na Feniksa jeśli miał, to już mu nie starczy.
Co najwyżej jeszcze Rizzlerki, nie? Magiczny kryształ. Okej. No ale ten magiczny kryształ tutaj to akurat tak, szczerze mówiąc, niewiele zmienia. Okej. <laughs> Piękne to było! Myk. I go one-shotuję raczej. No, też tak czułem. Dobra, myk. Pyk. No dobra. Bolid oddał, nie? 6 dodatkowych punktów od zimna. Kurde bele. To jest ciekawe, nie? Bęk. No i... A, no nie da powiedzieć, no. I dobra, <laughs> kurwa, że to wyszło. W sensie, no to był dobry bolid, tylko że wow. Że jak oby miał wymaksowanego defa, atak i kurwa, nie wiem, kulę ognia, to ja bym tak zebrał na pizdę. Przecież ta zmorka to po prostu spłynęła, nie? No, dobra, moi drodzy, dzięki wielkie za obejrzenie. Jeśli się podobało, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, zasubskrybujcie mój kanał. Ja byłem Mateusz, wy byliście wy, a to był Heroes 5, a Arena 3-0. Widzimy się w kolejnym odcinku, trzymajcie się, pa, pa, pa.